A to nie wiem, ale to co miałam być podpisywana tytułami, które mam tam, czy, czy uczelniami, które skończyłam, to też nie byłoby fajne. A tutaj jest takie z przymrużeniem oka.
Kochani, jeszcze przed startem e, programu kilka dni temu w sieci rozpętała się mała burza na temat tego, jak Iza pre- po, przedstawił cię e, Polsat. Mówię tutaj o haśle żona e, Adama e, Małysza. Jak ty się z tym poczułaś i czy zgadzasz się z opinią internautów, że to było trochę nie na miejscu?
Nie, ja podkreślam, że ja w ogóle w ten sposób o tym nie myślałam. Dla mnie to było coś, coś fajnego, no to takie z przymrużeniem oka, no wiadomo, no i mój mąż wiadomo, jaką jest osobą, kim jest. I ja też dzięki niemu tutaj teraz mogę tańczyć, więc broń Boże się nie obraziłam, nie poczułam się jakoś uprzedmiotowiona. Nic z tych rzeczy, nic z tych rzeczy.
To internauci stanęli w swojej obronie.
No to jest też super, że, że mamy takie, mam na swoich plecach, tak, tak, że są czujni, że jest takie wsparcie, to jest wspaniałe, ale ja osobiście jestem dumna ze swojego męża, więc dla mnie to jest okej.
Że takie czujne są też, nie?
A to nie wiem, ale to co miałam być podpisywana tytułami, które mam tam, czy, czy uczelniami, które skończyłam, to też nie byłoby fajne. A tutaj jest takie z przymrużeniem oka coś takiego i też między innymi dlatego też pewnie ta piosenka w pierwszym e, odcinku.
Widziałam orła cię.
Orła cień, no i super.
Posłużyła wam.
Tak.
Ale przez te wszystkie treningi to już się tak śmiejemy, że, że, że chyba już nie lubimy tej piosenki, bo za często żeśmy ją
Jak
Tak, bo
słyszeli.
zdarta
codziennie,
<laughs>
płyta.
codziennie, tak, codziennie, codziennie.
Jak zdarta płyta. Codziennie, codziennie, tak.